Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak narysować pawia. Łatwo i szybko. Bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Najpierw narysujemy głowę. Będzie okrągła. O tak, teraz narysujemy tułów. Tutaj będzie trochę bardziej zwężony, a tu będzie się rozszerzać. Po drugiej stronie rysujemy tak samo. Ok, teraz narysujemy nogi. Tu robimy takie, tak, taki jeszcze kawałek będzie piórek jakby. I tu już rysujemy łapkę. Najpierw jedną, teraz drugą. Dobra, teraz narysujemy pazurki. Na końcu będą takie kuleczki, a na nich pazurki. Bardzo malutkie. Tu jeszcze w tylnej łapce zrobimy kawałeczek takiego jednego pazurka, który jeszcze będzie widać. Ok, teraz narysujemy na tułowiu takie jakby piórka, takie postrzępione po jednej stronie i po drugiej. O tak. Teraz narysujemy dziób. Będzie w kształcie trójkąta, ale będzie miał rogi bardziej zaokrąglone. O tak. Teraz narysujemy oczy. Robimy taką łezkę na początku. Po drugiej stronie tak samo. W środku rysujemy taką małą kreseczkę, a na niej kropkę. Po drugiej stronie ro- robimy tak samo. Ok, teraz na czubku głowy narysujemy piórka. A na zakończeniach ich y, będą też takie kropeczki. Dobra, teraz narysujemy ogon. Robimy jedną taką kreskę em, od tułowia. Dajemy ją do góry i na niej rysujemy takie łezki. Mogą one na siebie trochę zachodzić.
W ten sposób. W środku rysujemy kulkę, takie koło, a w środku niej mniejsze koło, które wypełniamy. O tak. I tak rysujemy dookoła piórka. Ja nie chcę Was zanudzić, dlatego zrobię cięcie i za chwilę do Was wracam. Ok, mi zostało już do narysowania tylko jedno piórko. Teraz zrobię je mniej szczegółowo niż to pierwsze. Ok, i to by było na tyle. Jeśli spodobał Wam się filmik, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i jeśli macie pomysł, co mogę narysować w następnym odcinku, napiszcie mi w komentarzu. Pa!